Cześć. Mówi się, że tylko krowa nie zmienia zdania. A ja jestem tego chyba najlepszym przykładem. Jeszcze kilka lat temu, gdyby ktoś mi powiedział, że pod moim domem będą stały dwa samochody elektryczne, zaśmiałbym mu się w twarz. Byłem wielkim fanem samochodów spalinowych, fanem rajdów samochodowych. Elektryfikacja transportu, elektromobilność wydawała mi się troszkę przymusem. Ale cóż, życie zweryfikowało moje podejście i zmieniło moje zdanie. Dzisiaj Wam o tym opowiem.
The BlackBerry Catalyst.
Mieszkam w odległości około trzydziestu kilometrów od swojej pracy, zatem prawie codziennie muszę pokonać mniej więcej sześćdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów, żeby tam dotrzeć i wrócić. I przez lata trzymałem się zasady, że auto musi być tanie, proste i tanie w naprawie. Wybierałem samochody z silnikiem benzynowym jako te prostsze niż diesla, no ale mimo wszystko zazwyczaj to były auta dziesięcio-, piętnasto czy dwudziestoletnie. Przerobiłem różne marki, różne modele. Najprostsze typu Hyundai Atos, Peugeot dwieście sześć, po jakieś Mini Coopery. Szybko zrozumiałem, że tanie i bezproblemowe w eksploatacji auto to iluzja, ponieważ każdy miesiąc to była jakaś loteria, czy auto dowiezie mnie do celu i czy wrócę bez problemu do domu. Zdarzały się mniejsze lub większe awarie, ale oprócz kosztów traciłem też czas. Czy to naprawiając auto pod, pod własnym domem, czy też jeżdżąc i oddając je do mechaników. Dodatkowo do kosztów eksploatacji dochodziło, dochodził koszt paliwa, a mieszkam też w okolicy, w której nie ma stacji pod ręką, więc tankowanie musiało się odbywać albo w drodze do pracy, co kosztowało mnie wyjście wcześniej z domu, lub w drodze z pracy, czyli musiałem poświęcić czas i wrócić później do domu. Na dachu już wcześniej miałem instalację fotowoltaiczną, która pracuje jeszcze na starych zasadach net meteringu i generuje, generowała wtedy nadwyżki prądu rzędu nawet dwóch tysięcy kilowatogodzin rocznie. Wziąłem sobie te wszystkie cyfry, przekalkulowałem. Wyszło mi, że chyba warto spróbować samochodu może elektrycznego. Szukałem używek, które nie przekonywały mnie, ale Nadarzyła się okazja. Dacia zrobiła wtedy wyprzedaż, trzydzieści tysięcy rabatu, zaoferowała na samochody Dacia Spring. I cóż, kupiłem w ciemno, bez jazdy testowej, bez zmacania, bez dotykania. Po prostu zamówiłem auto i chyba było to jedno z ostatnich aut w wyprzedaży. Potem szybko się skończyły. Kupując tą Dacię, kupiłem auto małe, segmentu A, ale w cenie praktycznie najtańszych też samochodów spalinowych, więc niewiele drożej wyniósł mnie zakup tego samochodu niż samochodu nowego spalinowego, a zyskiwałem niezależność w postaci prawie darmowego ładowania z nadwyżki z paneli fotowoltaicznych. Najciekawszy był efekt, jak już Dacia była pod domem. Okazało się, że drugie auto, większe, no, całkiem niezłe, spalinowe, Subaru Forester, spędzało dużą część czasu pod domem. Ono po prostu nie jeździło. Wszędzie, gdzie się dało, jeździłem Dacią. Tak bardzo przypadła mi do gustu jazda tym samochodem. Może małym, może niewygodnym, zdawałoby się, ale na krótkie dystanse, na dojazdy do pracy, tam gdzie trzeba szybko, sprawnie pojechać, bez tracu, bez straty czasu na jakieś skrobanie szyb, czy bez czekania na rozgrzanie silnika, okazało się, że taka Dacia Spring jest samochodem idealnym. Doprowadziło to do tego, że Subaru zaczęło jeździć jakieś trzy cztery tysiące rocznie tylko, a wszędzie indziej jeździłem właśnie samochodem elektrycznym. W wyniku tego, że samochód spalinowy stał cały czas pod domem, a Dacia Spring była samochodem małym, zdecydowałem, że może zamienić też to drugie auto na, na samochód elektryczny. Efekt był taki, że po roku użytkowania małego elektryka wymieniłem również duży samochód na drugi samochód elektryczny. No i teraz pod domem stoją dwa elektryki. Okazało się, że jazda samochodem elektrycznym jest nie tylko tania, ale też komfortowa i bezproblemowa. Użytkowanie samochodu elektrycznego sprawia też dużo frajdy ze względu na moce, jakie samochody te oferują. Zatem nie słuchajcie sceptyków, nie kierujcie się opiniami w internecie, spróbujcie sami. Weźcie sobie jakiś samochód elektryczny na jazdę testową, pobawcie się nim, pojeździcie trochę i przekonajcie się. Może akurat mimo wszystko, mimo tego, co słyszycie w internecie i co czytacie w internecie, te samochody okażą się całkiem niezłe i nie, te, nie taki diabeł straszny. Warto przekonać się na własnej skórze i wyrobić sobie swoje zdanie, a nie słuchać innych. Pozdrawiam, cześć.